Można?
Proszę.
Ja mam właściwie do, do pani burmistrz, bo, bo to jest najważniejsze. Nie wiem, czy władze miasta, zwracając się do państwa, e, a w ogóle ogłaszając to, e, ten przetarg, no i firma wygrała, czy tam ujęliście te wszystkie kwestie, które miasto oczekuje, e, co, co chciałoby mieć na tej twierdzy, bo to, co państwo zrobiliście, no to fajnie, no robicie to, znacie się na, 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 na swojej pracy i koniec.
No nie.
Natomiast jak to się ma do tego, co my y, jako, jako GiŻYCKO, y, czy naprawdę tego oczekujemy? Pokazanie tego wszystkiego, jak pani burmistrz mówi o, o pokazanie historii, to mi się przypomina film, jak w kinie teraz y, po wojnie siedzą w tym naszym okresie, gdzie tylko ocet był na, na, na półkach i dziecko, a pokazują zakazane piosenki, a tam mówi cicho, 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 zobacz, tak wygląda balera. No, jeśli mamy y, pokazywać historię w ten sposób, że, że będąc na takim obiekcie, a przerobić go na taki jeleń y, na rykowisku, no to ja przepraszam bardzo, czy, czy państwo do, otrzymaliście dobry sygnał, czy co macie zrobić, co macie wykonać? Bo znów pokazując to, ja też się pogubiłem w którymś momencie, chociaż wydawało mi się, że znam twierdzę, ale te kaponiery, które, które tam są, zostały pokazywane kaponiery, które mają być zapleczem dla amfiteatru, a to są kojce artyleryjskie w ogóle z innej strony e, twierdzy, także wiem trochę. Może jakbyśmy wrócili, to byśmy wiedzieli, o czym mówimy, bo, bo my, jakaś taka niespójność jest.
Ryszard Należyty, Towarzystwo Miłośników Twierdzy Boyen. Tutaj właśnie rodzi się w tym momencie pytanie, jakie są losy koncepcji i programu użytkowego dla Twierdzy Boyen opracowanego przez zespół Politechniki Warszawskiej w roku dwa tysiące szóstym. Myślę, że pani burmistrz miała na myśli właśnie ten dokument. Z tego co ja pamiętam, jest to bardzo dobra i szczegółowa koncepcja z podziałem na różnego rodzaju funkcje i zadania dla twierdzy. Rzekłbym, że jest ona kompleksowa i chciałbym przy okazji państwa zapytać, no bo pani dość tak ogólnie powiedziała, czy pan, przepraszam bardzo, że pracowaliście państwo na dokumentach, które do tej pory były wypracowane. Zadaję wprost pytanie, czy państwo jesteście w stanie powiedzieć, jakie to są, czy jakie to były dokumenty. Natomiast jako najistotniejsza treść mojego pytania, to powtarzam jeszcze raz, jakie są losy tego dokumentu, który przed chwilą było powiedziane, że jest to dokument własny Gminy Miejskiej GiŻYCKO i pragnąłbym uzyskać odpowiedź na to pytanie. No, odpowiem pani w ten sposób, że nie satysfakcjonuje, dlatego że właśnie Towarzystwo Miłośników Twierdzy Boyen wielokrotnie wskazywało na potrzebę opracowania rachunku ekonomicznego, wykonania tej właśnie koncepcji, która, podkreślam jeszcze raz, jest całościowa, kompleksowa i należałoby, na tym nam zależało, wykonać, przeprowadzić analizę ekonomiczną realizacji właśnie tej koncepcji. Natomiast Państwo tutaj nam proponujecie drugą koncepcję i przyznam szczerze, jest ona dla mnie bardzo y, y, no, niedokładna, bo rodzi się pytanie, jakimi atrakcjami chcecie Państwo w siedmiu hotelach zatrzymać turystów na twierdzy? No czemu, czemu to ma służyć z tej koncepcji? No proszę mi wybaczyć, ale ja nie bardzo jestem w stanie to sobie wyobrazić.
Poza tym lokalizacja zakładu naprawy sprzętu sportowego przy hotelu i przy sali konferencyjnej to dla mnie jest po prostu pomyłka.
No, naprawa rowerów?
I przy, i przy, i przy muzeum, no to już widzę e, grupy turystów, którzy podziwiają, jak się naprawia na przykład rower. Albo e, ludzie idą, powiedzmy sobie, konikiem jadą, a pomiędzy nimi, prawda, ktoś pcha części e, zamienne.
No kiedyś.
Także
Ja, ja, ja powiem tak. Ja